Prąd elektryczny. Mamy 12 drutów, które łączymy ze sobą w sześcian. Każdy drut ma opór 10 ohmów. Mamy obliczyć najpierw opór zastępczy układu wzdłuż głównej przekątnej, czyli opór zastępczy między punktami A i G. Do punktu A wpływa prąd, taki sam prąd wypływa z punktu G. Zasada zachowania ładunku. Zwróćmy uwagę na to, że ze względu na symetrię tego układu prądy, które rozdzielają się i powstają w punkcie A, tu trzy różne, mają do przebycia wszystkie taką samą drogę. Trzy opory, czy tędy, czy tędy prąd popłynie, czy tędy. Zatem w punkcie A prąd I dzieli się na trzy identyczne prądy. 1 trzecia, 1 trzecia, 1 trzecia I. Teraz zwróć uwagę na przykład na prąd płynący w górę. Ten prąd dochodzi do górnego punktu i dzieli się na dwa prądy. Zwróć uwagę na to, że czy pójdzie jedną, czy drugą drogą, to opory są takie same. Zatem ten prąd I3 dzieli się na dwa identyczne prądy, równe po połowie i dzielone przez 3. Są to prądy i dzielone przez 6. Tak się dzieje we wszystkich trzech punktach. Pozostały nam trzy krawędzie. Spójrzmy, jaki prąd płynie przez górną krawędź do punktu G. Otóż w tym miejscu, w tym narożu spotyka się prąd I6 płynący tutaj oraz ten, który płynie pionowo w górę. Dalej płynie prąd I6 plus I6 i dzielone przez 3. Analogicznie dzieje się w drugim wierzchołku. I6 plus I6 daje I3 i w trzecim wierzchołku I6 plus I6 daje I3. Sytuacja wygląda więc w sposób następujący. Niezależnie od tego, którą drogą będziemy przemieszczali się z A do G, to musimy, przebywając, zaliczać napięcia na poszczególnych oporach, tak że ich suma będzie równa napięciu przyłożonemu między A i G. I tak, przemieszczając się z punktu A tą poziomą krawędzią, mamy napięcie I3 razy R. Potem mamy I6 razy R, potem I3R. I3, I6, I3 razy R. Zobacz dalej. Tu I3, I6, I3.
Możemy więc napisać, napięcie pomiędzy punktami A i G jest równe oporowi zastępczemu pomnożonemu przez natężenie prądu płynącego przez ten opór zastępczy, czyli I. I ono jest równe to, co mówiłem, 1/3 I razy R, 1/6 I razy R i 1/3 I razy R. Gdy sumujemy prawą stronę, otrzymujemy taką odpowiedź. Uprościłem natężenie prądu występujące z obu stron tej równości, którą mam zapisaną czarnym tuszem. Drugie polecenie nakazuje nam oblicz opór zastępczy układu liczony wzdłuż boku tego sześcianu. A więc mamy sześcian i będę liczył opór, jaki sześcian stawi płynącemu prądowi I, jeśli napięcie przyłożono do punktów A i E. Zwróćcie uwagę na to, że ze względu na symetrię tego układu elektrycznego nic się nie zmieni, jeśli zewrzemy ze sobą punkty H, F oraz D i B. Dlaczego? A zwróć uwagę na to, że punkty H i F mają te same potencjały. Zwróć uwagę na to, jakbyśmy szli do punktu G. Ten potencjał punktu H jest taki jak punktu F. Potencjał D jest taki jak potencjał punktu B, inne niż potencjały H i F. Ale jeśli punkty D i B również ze sobą połączymy, to pod względem elektrycznym nic się nie zmieni. Tak jak prąd między H i F oraz D i B nie płynął, po połączeniu ich też nie ma przepływu z jednego boku prądu do drugiego. Zaznaczam to kolorem czerwonym. Te punkty teraz H i F są jednym, D i B również jednym. Na schemacie obwodu elektrycznego sytuacja wygląda tak. Tu mamy HF, a tu mamy DB. Zwróćcie uwagę na to, że pomiędzy tymi punktami znajdują się dwa opory R połączone ze sobą równolegle. Opór zastępczy dwóch oporów R połączonych równolegle jest równy R dzielone przez 2. Zastosuj wzór 1 przez R równa się 1 przez R1 plus 1 przez R2 i tak dalej.
A pójdźmy od HF do G. Mamy dwa opory R połączone równolegle, czyli też mamy opór R dzielone przez 2. Potem od G do C mamy opór R. Od C do DB mamy dwa połączone równolegle, czyli mamy R pół. No to z lewej strony analogicznie T2 R pół, połączenie równoległe, ten 1 R i ADB 2 połączone równolegle. Mamy obliczyć opór zastępczy tego układu, jeśli napięcie przyłożono między A i E. Proponuję obliczyć opór zastępczy tych oporów czterech. Dlaczego? Bo jeśli zastąpię je jednym oporem, to wtedy zobacz, będę miał sytuację taką, że między A i E jest układ dwóch gałęzi połączonych równolegle, w których są opory R, a w tej drugiej R pół, ten RX, który oznaczyłem, i R pół. Liczę RX. Odwrotność oporu RX, zobacz, bo dwie gałęzie połączone równolegle, jest równy temu. No to wyznaczam Rx, 2/5 R. A następnie liczę opór między A i E. To, co powiedziałem, dwie gałęzie połączone równolegle. W tej gałęzi pierwszej występuje tylko opór R, więc odwrotność jego, a tu występują trzy opory. R pół to jest ten, RX to jest ten zastępczy i R pół. Sprowadzam mianownik tutaj do wspólnego mianownika. Doprowadzam do wspólnej kreski ułamkowej. Mam taką zależność, z której to zależności wyznaczam opór zastępczy między A i E.